Z Tomem się jebałem godziny.
Ajt?
Czy trudno jest praca streamera? Nie, jest najprostsza, najprostsza praca na świecie.
To było fajne. Jakby jeszcze jeden winek.
Przychodzisz sobie do komputera, odpalasz, klikasz rozpocznij stream, potem grasz sobie w gry przez osiem godzin, klikasz zakończ stream, potem kładziesz się do łóżka, oglądasz sobie seriale do czwartej, budzisz się o godzinie trzynastej, wstajesz, jesz sobie śniadanie, które ci przychodzi za darmo do, do tego do domu, pod drzwi, potem sobie siedzisz, znowu sobie pograsz coś na chillku, potem sobie zjesz obiad, który też ci za darmo przychodzi pod drzwi, a potem sobie znowu odpalasz streamek. Najprostsza praca na świecie.
Dobra, to ja jutro ten, to dzisiaj idę spać od razu po tym i jutro widzimy się o czternastej.
Dzisiaj był zajebisty dzień. Pograłem, sushi zjadłem, pizzę opierdoliłem, konia ubiłem.
Najedzony pizzą za Grasso.
Za stołkiem. Jest!
Jest!
Jebany! Ta kurwa!
Yo bitch, kurwa!
Uśpierdala!
Get back!
Dostał ten!
We gonna... Co ty, kurwa? Menelu jebany! Klejnot dawaj! Gdzie klejnot jest?
Za, za stołem, za, za krzesłem.
Dobrze! Panowie, wypływamy!
Dobrze, znaleziony, nie kradziony.
Brawo!
A gdzie on był?
Ja zostawię go tutaj w sumie. Za krzesłem, jebany!
Tu, tu, za krzesłem, skur...
Aha.
Dobrze, wypływamy!
Chyba dam go na stół.
Ale on stał tu czy
Jak się go rzuca?
Tak, kiedy rum zaszumi w głowie, cały świat nabiera treści. Wtedy chętnie słucha człowiek morskich opowieści.
Palę A. Może nie idźmy wszyscy short.
Uwaga, granat!
Jeden mid. Let's long.
O kurwa, tam jakiś I P? Przypadkiem? Can't access.
To bambiki są jakieś. Podnosi kumpla. Nie, nie podnosi, nie podnosi. Prawej, na prawej się czołga.
On leży, kurde, w trawie razem z kumplem, no kurwa, ja jeszcze dostaję w plecy, no. Jest jakiś snajper wcelowany we mnie, nie wiem, po prostu wyjdę z siebie.
Dlaczego na R P G to trofi nie zadziałało w ogóle? No to jest głupota, no. To działa na rakiety czy nie działa?
Ale wiesz, jak gościu ci z metra wywala, jak gościu, ale gościu ci z metra wywala z takiej rakiety, to, to ja nie wierzę, żeby to było w stanie zadziałać tak szybko, nie?
Ale ja byłem... Ale nie byłem ja przejechałem obok niego.
Wiecie, ale widzisz, nie wiem, ale trofi, ale trofi musi